Zdaję sobie sprawę z tego, iż dotychczas nie dałem się poznać jako jakiś tam specjalny fan Nintendo. W sumie to częściej krytykuję tę korporację niż chwalę, bo i cholera jest za co. A w sumie było tak do niedawna, gdyż od paru lat stają się oni coraz bardziej tym, czym Sony było przed laty. W każdym razie, jeśli mowa o wielkim N, to należy się skupić głównie na grach. A te są dla mnie takim hit or miss, czyli jak już trafią w moje gusta, to po całości. A jak nie, to również po całości. Do tych pierwszych zaliczę przede wszystkim serię Metroid, z naciskiem na genialnego Super Metroid, ale wśród topowych tytułów giganta z Kyoto nie może dla mnie zabraknąć Zeldy. Nie jestem w stanie wystarczająco podkreślić tego, jak ważna jest to seria dla całego gamingu, bo w końcu jej wpływy odbijają się echem po dziś dzień. A był taki czas, gdy naprawdę wiele gier po prostu kopiowało jej schematy, czego osobiście nigdy nie uważałem za złe, bo w końcu dzięki temu otrzymaliśmy jedne z najlepszych tytułów wszechczasów, takich jak Okami czy Beyond Good and Evil. Ale jeszcze za czasów panowania gier dwa D, takich, nazwijmy je, inspiracje, również nie brakowało. Nawet Sega nie wstydziła się tworzyć kolejnych, zwyczajnych kopii Zeldy. Jednak to dopiero The Legend of Zelda: A Link to the Past zapoczątkował dosłowny atak klonów. I nie bez powodów, bowiem jest to nie tylko jedna z najlepszych gier szesnastobitowych, ale zaryzykuję stwierdzeniem, iż po dziś dzień najlepsza Zelda, jaka kiedykolwiek powstała. Fortunnie, jej klony od zawsze potrafiły wyróżnić się na jej tle na tyle, by samemu stać się godnym ogrania. Często nawet przez osoby, które nie do końca czują się fanami gatunku. A jedną z takich gier jest właśnie Alundra. Tudzież The Adventures of Alundra, czyli Przygody Alundry, co by to nawet brzmieniem swego tytułu zbliżyć się jak najbardziej do swego naprawdę świetnego pierwowzoru. I jeszcze tak w ramach ciekawostki. Alundra otrzymała sequel, zwany nawet u nas po prostu Alundra dwa. Jednak jeśli zejdziemy nieco w głąb tej studni, to już część pierwsza okaże się sequelem wyśmienitego Landstalkera na Sega Mega Drive. Zresztą o Zelda klonach można by z powodzeniem stworzyć niemałego iceberga. Alundra nie jest grą fabularną, czy też R P G-iem, jak kto woli. To też aspekt ten nie jest tu kluczowy. I dobrze, że nikt o tym nie poinformował jej twórców, dzięki czemu zaserwowali nam solidną porcję dobrej opowieści.
Przyjdzie nam się wcielić w tytułowego Alundrę, elfa z klanu, którego członkowie obdarzeni są umiejętnością dreamwalkingu, czyli wnikania do snów innych osób. Niestety, on sam już od dłuższego czasu boryka się z nawracającym koszmarem, w którym to tajemnicza postać nawołuje go do tego, by udał się do odległej wioski Ainoa w celu ocalenia jej mieszkańców przed zagładą. Na miejscu nie jest dobrze. Kolejni mieszkańcy zapadają w sen, z którego nie sposób ich wybudzić, po czym wielu z nich umiera, a nawet pokojowo dotychczas nastawione plemiona człekokształtnych małp czy ludzi jaszczurów coraz śmielej atakują wieśniaków. My lądujemy w samym środku tej zawieruchy i to w sposób nie do końca po naszej myśli, bowiem okręt, którym żeglowaliśmy, po prostu rozbija się o skały, z czego jako jedyni uszliśmy z życiem. To, co właśnie usłyszeliście, jest jedynie ogólnym zarysem fabularnym, a im dalej w las, tym wszystko będzie znacznie ciekawsze. Alundra posiada niezwykle dobrze rozpisane postaci i to one robią tutaj przede wszystkim robotę. No dobra, ale co dalej? Zaraz po naszym przybyciu zaczynamy wnikać do snów kolejnych osób po to, by je ratować. Choć i to nie zawsze. Gra jest znacznie bardziej mroczna niż może na to wyglądać. To też wraz z progresem naszej przygody kolejne wątki nie zawsze kończyć się będą happy endem. Jednak wieśniacy, jak to wieśniacy, prędko podzielą się na dwa obozy. Ten, który jest nam wdzięczny za pomoc i będzie nas wspierać, oraz drugi, dowodzony przez miejscowego fanatyka religijnego, który oskarża nas o bycie samym szatanem, który pragnie pożywić się miejscowymi duszami. Podczas tych wszystkich konfliktów koszmary prześladujące lokalsów stają się coraz intensywniejsze i zaczynają wpływać nawet na osoby, które mogą się same z nich przebudzić. W wielkim skrócie, gra jest mroczna, klimatyczna, ciekawa i wciągająca jak jasna cholera. Alundra, jej bohater, pozostaje niemym protagonistą, czego wiecie, że fanem nie jestem. Ale z drugiej strony, uświadczając tego wszystkiego, będąc świadkiem tych wszystkich wydarzeń, co on... Co moglibyście powiedzieć? No, ja osobiście zamówiłbym sobie Cuba Libre albo tuzin takowych drinków, bo na trzeźwo z tymi wszystkimi stawianymi przed nami zagadkami, no po prostu się nie da. Jak już zdążyłem wspomnieć, Alundra nie jest przeciętną grą action-adventure. Wprawdzie znajdziemy tu sporo akcji, ale ubijanie kolejnych maszkar nie jest tu ani wynagradzane, ani konieczne do ukończenia tej przygody. Ponadto jest tak proste, iż prędko nauczymy się po prostu omijać wrogów, gdy tylko będzie to możliwe.
Po prostu nie należy podchodzić do tej gry z myślą o tym, iż będziemy w niej wymachiwać mieczem, ani nic takiego. System walki jest wprawdzie całkiem przyjemny, ale jedyne liczące się i ciekawe batalie poprowadzimy przeciwko licznym bossom. To tutaj gra zacznie lśnić. I bez jaj, ów batalię traktowałem bardziej jako nagrodę za przejście kolejnego lochu, niż cokolwiek innego. Są złożone, przyjemne i potrafią być wymagające. Alundra skupia się na czymś zgoła innym – zagadkach. Zawsze wiemy, gdzie iść i co robić. Pozostaje kwestia, jak to zrobić. Bo widzicie, każdy loch, każdy koszmar mieszkańca to seria wymagających, a później wręcz cholernie wymagających zagadek, łamigłówek oraz sekcji platformowych. To one są sercem Alundry i jej najbardziej wychwalanym elementem. Wszystko zaczyna się łatwo i przyjemnie. Przesuń blok, znajdź sposób, by położyć coś na przycisk, aktywuj ruchome platformy tak, by zdążyć na nie wskoczyć. Prościzna! Jednak ani się obejrzymy, a nasz umysł będzie analizował złożone sekwencje, pracował nad kolejnością przełączników, czy nawet sposobie, w jaki je aktywować. Z lochu na loch będzie trudniej i trudniej, ale nie w sposób, który ma nas zniechęcić. I to warto pochwalić. No dobra, w momencie, kiedy będziemy mieli już tak gdzieś jedną trzecią naszej przygody za nami, natrafimy na najtrudniejszą zagadkę w całej grze. Twórcy tak jakby nie przewidzieli, iż może ona sprawić aż takie trudności. To też prędko zostali zalani całą masą skarg, a jeden za drugim z graczy po prostu się poddawali, porzucali tą grę i już nigdy do niej nie wracali. W związku z tym każda kopia poprawionej wersji gry, która w internecie krąży jako wersja jeden jeden Alundry, dostawała solucję wydrukowaną na kartce i dołączoną do instrukcji. Tak jakby nie rozumiem logiki, bo twórcy musieli poświęcić czas, by poprawić tą grę, no wydali nową wersję gry do druku, ale nie wpadli, by przy tym po prostu ułatwić tą zagadkę. Szczerze, to nie wiem, co mógłbym tu wam więcej opowiedzieć. Każdy loch ma swój motyw przewodni i stawia przed nami pewien e, charakterystyczny rodzaj zagadek, ale nagradza nas też przedmiotem, który ułatwi dalszą eksplorację lub powrót do tego miejsca celem zebrania wszelkich ulepszeń. Naturalnie, nie zbieramy tu punktów doświadczenia, więc zarówno przedmioty, bronie, magia oraz zwiększenie maksymalnej many, czy też zdrowia są nagrodą za naszą eksplorację oraz pokonywanie kolejnych lochów. I to ma sens, bowiem gra nie ma wymagającej walki. Nie na niej skupili się twórcy, a co za tym idzie, dobrze zbalansowali bossów, co mogłoby zostać zaprzepaszczone przez jakiekolwiek grindowanie.
Oczywiście, sterowanie jest bardzo responsywne i precyzyjne, co należy podkreślić, bowiem dzięki temu wszelkie porażki przy kolejnych sekcjach zręcznościowych można przypisać tylko i wyłącznie sobie. Co, jeśli mam być szczery, średnio poprawiało mi humor za każdym razem, gdy musiałem powtarzać daną sekcję ponad tuzin razy. Na uwagę zasługuje fakt, iż twórcy nie postanowili robić na siłę kolejnej, przeciętnej gry trzy D, co było cholernie modne w czasach wydania Alundry. Polityka PlayStation zabraniała wręcz wydawania gier, które nie ukazywały możliwości graficznych konsoli. Tak więc nawet twórcy pięknego White Arms postanowili skrzywić swoje dzieło sekcjami wykorzystującymi trzy wymiary. Tymczasem Alundra wygląda po prostu jak gra na szesnastobitowego Super Nintendo, z wrzuconym bardziej zaawansowanym efektem graficznym od czasu do czasu. No i działająca w pełnym dwieście czterdzieści p, czego S N E S rzadko był w stanie dokonać. Ale bez jaj, gdyby ta gra ukazała się na S N E S-ie, to nigdy by nawet okiem nie mrugnął. Ale to, iż wygląda na generację starszą, wcale nie znaczy, iż jest brzydka. Moim zdaniem wręcz odwrotnie. Alundra to śliczna i kolorowa gra, która zestarzała się w sposób nadzwyczaj godny. A zresztą pasję twórców widać tu na każdym dosłownie kroku, w postaci detali. Patrzcie na to. Jednej z wieśniaczek w mroku świecą się na czerwono oczy. Coś, co można totalnie pominąć. Ciśnięcie bombą we wroga, który zionie ogniem, detonuje ją natychmiast. A sposób, w jaki wczytujemy zapisaną przygodę, no czegoś takiego chyba jeszcze nie widziałem. Brak tu prostego, a zarazem standardowego menu. Zamiast tego zostajemy wrzuceni do pomieszczenia, którego strażnik każe nam wybrać przygodę, do której chcemy powrócić. My musimy fizycznie użyć danej księgi i dopiero wtedy trafimy do świata gry. To tylko taki mały smaczek, ale kurde, cieszy. A nawet sposób, w jaki wozi się sam Alundra, no bez jaj, uwielbiam. Wozi się po rejonie jak Turbo Chad Chaddington, jak Johnny Bravo we własnej osobie. Alundra wie, że jest tu samcem alfa, że on tu rządzi i demonstruje tą pewność siebie każdym ruchem barków i ramion. No po prostu uwielbiam tą przesadzoną animację. Super, dziesięć na dziesięć.
Zatańczymy? Pokazać ci, jak sobie czochram włosy?
No i w końcu mogę powiedzieć coś więcej o muzyce, która, jeśli tego jeszcze nie usłyszeliście, jest świetna. Od wesołych, dynamicznych rytmów przegrywających nam w mieście, poprzez nie mniej dynamiczne, ale już nie tak wesołe, a wręcz nieco tajemniczo brzmiące motywy podróży po świecie. Ten urywek wręcz mówi nam: hej ty, chłopie, czas na przygodę!
Dalej mamy mega klimatyczne, a wręcz chwilami mroczne motywy przeróżnych lochów i koszmarów, które w samej grze często wzbogacone zostaną jakimiś demonicznymi odgłosami. No po prostu muzyka jest tutaj wielkim sztosem. Tyle powiedziawszy, Alundra to gra, której wam nie polecam. I nie zrozumcie mnie źle, bo bez cienia przesady jest to wyśmienita, jeśli nie jedna z najlepszych gier swojej generacji. Ale nie mogę wam jej polecić. Już pędzę z wyjaśnieniami. Alundra to produkt swoich czasów, skierowany do graczy lat dziewięćdziesiątych, którzy, no każdy z nas wie, że wykazywali się znacznie większą niż dzisiejsi cierpliwością, jak i przyzwyczajeni byli do po prostu trudniejszych gier. Znacznie trudniejszych niż te, które wydawane są przez ostatnie dwie dekady. Co więcej, był to czas, w którym mieliśmy od groma standardowych gier przygodowych z naciskiem na akcję. Tak więc Alundra ze swoim naciskiem przełożonym na zagadki, łamigłówki oraz sekcje zręcznościowe była czymś zupełnie innym, nowym i pożądanym. Nie bez powodu zdobyła niemal idealne oceny i doskonale się sprzedała. Jednak mi wystarczyła chwila spędzona w sieci na czytaniu opinii dzisiejszych graczy, a widzę przed sobą głównie frustrację i narzekanie. Że zagadki za trudne, sekcje platformowe za trudne, a jednego i drugiego jest za dużo. Do tego jakieś tam brednie o kiepskim sterowaniu, które bez jaj jest tutaj naprawdę precyzyjne. No ale na coś trzeba zwalić winę za własny nieogar. Ponadto, no cóż, tak, Alundra to właśnie zagadki. Cała reszta służy tu jako zapychacz. Może za wyjątkiem fabuły, która jest doprawdy świetna. Zwłaszcza gdy na salony wejdą wątki religijne. Chodzi o to, odpowiedzcie sobie sami, czy mam ochotę spędzić około trzydziestu godzin na rozwiązywaniu coraz to trudniejszych zagadek, w tym powtarzaniu tych samych sekcji zręcznościowych po tuzin albo dwa tuziny razy, gdzie naprawdę, ja muszę to podkreślić, punkty zapisu są tutaj średnio co pół godziny, czasem nawet bardziej od siebie oddalone.
Wydaje mi się, iż większość z was wybierze raczej coś łatwiejszego i z większą ilością akcji. A tym z was, którzy jednak jakimś cudem pozostali zainteresowani, polecam grać raczej na emulatorze, bo nawet mnie naprawdę wkurzała mała ilość punktów zapisu. Jak i przede wszystkim, co zdecydowanie polecam, nie bierzcie tej gry naraz. Alundrę należy podzielić na serię krótszych posiedzeń, przeplatanych innymi grami tak, by po prostu się nie zmęczyć, nie wypalić ciągłym główkowaniem. I to w sumie tyle. Gra jest wybitna, ale zdecydowanie nie dla każdego. I nawet to może, a wręcz powinno być traktowane nie jako wada, a zaleta. Świadczy to bowiem o jej oryginalności. Aha, i na koniec jeszcze jedno. W internecie nie ma pełnej solucji. Tak więc powodzenia wam z ostatnimi etapami.
I won!